Luluś, narysuj wielki balon. Cześć, Luluś!
Witaj, Kropko!
Dzień dobry, Luluś! Dzień dobry, Kropko! Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzieci!
Hej! Co masz?
Balon!
Zupełnie nie wygląda jak balon.
Ale jest! Popatrz!
O!
No i co?
Ojej! <laughs> Całkiem jak na trampolinie!
<laughs> Czy coś ci się stało?
Było naprawdę przyjemnie! Też powinieneś polatać.
Och, Kropko, niestety to się nie uda.
Trzeba spróbować i już! Dlaczego nie daję rady?
Kropeczko, jesteś za mała, żeby nadmuchać taki wielki balon.
Lulusiu, co trzeba zrobić, żebyś ty też mógł latać?
Mam dobry pomysł. Zostań tu. Zaraz wrócę.
Zobaczycie, że nadmucham.
Wróciłem. Narysuję balon na ciepłe powietrze.
Na ciepłe powietrze? Nie słyszałam.
Zobaczysz. Żeby narysować taki balon, najpierw rysuję czworokąt.
Ale Lulusiu, po co czworokąt?
To będzie kosz, Kropeczko. W koszu będę siedzieć podczas podróży balonem. Gotowe. A teraz rysuję proste linie w górę. I łączę je ze sobą. I jeszcze mały kwadracik. Chciałabyś mi pomóc w rysowaniu balonu?
Tak, z przyjemnością.
Kropko!
Bardzo dziękuję.
Proszę, narysuj wielkie koło. Wielkie jak tylko możliwe. I pamiętaj, musi się tam zmieścić dużo ciepłego powietrza.
W porządku. Może być?
Świetnie, Kropko!
To koło wygląda raczej jak gruszka.
Masz rację, Kropko, ale nie da się jej zjeść. A teraz musimy ten wielki balon
Pokolorować!
Bardzo dobrze, dzieci!
Czekaj zaraz, ja to zrobię.
Gotowe!
Ślicznie, Kropko!
Wielkie dzięki! Podobno całkiem dobrze koloruję.
Bardzo dobrze! Ale to jeszcze nie koniec. Został nam koszyk. Tada! Wszyscy na pokład!
Już można lecieć?
Ojej, o czymś zapomniałem.
Ojej, po co ci ten ogień?
Nie bój się, Kropko! Trzeba ogrzać powietrze w balonie.
Ale po co mu ciepłe powietrze?
Posłuchaj, ciepłe powietrze jest lżejsze niż zimne. Więc kiedy w balonie jest ciepłe powietrze, można się wznieść.
Aha, ale ty jesteś mądry. Lecimy w górę, coraz wyżej i wyżej. Gdybym miała swój balon, moglibyśmy się ścigać. <laughs>
Rysując balon, zacznijcie od narysowania kosza dla pasażerów. Potem narysujcie dwie linie w górę, połączcie je i już macie jeszcze jeden czworokąt. W środku dorysujcie malutki kwadracik.
Potem nad tym wszystkim narysujcie ogromne koło, a właściwie coś jakby ogromną gruszkę.
Teraz pięknie pokolorujcie balon i kosz. Hej, spójrz! Twój balon na ciepłe powietrze jest gotów!
To naprawdę mój balon?
Oczywiście! Mieliśmy się ścigać. Zaczynamy?
O tak! Jupi! Ale co trzeba zrobić, żeby mój balon latał?
Ogrzej powietrze!
Ach, prawda!
Lecimy! Dogoń mnie, jeśli zdołasz!
Hej, ruszyłeś pierwszy, Luluś!
<laughs>
Miłej podróży, Lulusiu! Miłej podróży, Kropko!
Do zobaczenia, dzieci!